Starts four left of a crest, seventy, good luck.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym jakże omówieniu W R C, które dosyć niedawno wyszło. W sumie to premiera była we wtorek o piątej rano. No i chcę krótko omówić, jak ta gra wygląda z mojej perspektywy.
Starts four left of a crest, seventy, good luck.
Ja dosyć dużo gram w tą grę.
Five, four, three, two, one, go.
Znaczy grałem, gram. Yy, Raczej mogę powiedzieć, że przejechałem się parę stage'ów i mam pewne, pewną wizualizację tego, jak się jeździ i ogółem jak ta gra wygląda w porównaniu do na przykład poprzednich części W R C oraz do innych serii wyścigowych, takie jak na przykład DIRT, Rally czy yy, gdzieś tam można jeszcze strzelić do jakiegoś R B R-a starego.
Four left of a crest, seventy, slowing, five right, half long, and one left, opens five, don't cut, and three right, and one left, don't cut. forty, three right, fifty, two right, half long tightens, thirty, five left, half long, thirty, six right, and two left, thirty, three left sharp, seventy,
Ogółem ta gra na tle poprzednich gier W R C wypada bardzo dobrze, jeżeli chodzi o fizykę jazdy. Na pewno e, jeżeli chodzi o optymalizację tej gry, w porównaniu do poprzednich W R C, no jest na podobnym poziomie, że e, F P S potrafi być niski, jak ustawisz wysokie detale, a grafika się nie obciąża, procesor też się nie obciąża, ustawisz niskie detale, to masz to samo obciążenie procka i grafiki, a masz więcej F P S.
late five right, long, tightens, sixty, one left, thirty, caution, slight right, half long, into two right short, eighty, slowing, six right, and one left, and two right, half long, and one left, long, don't cut,
No może ja jestem jedynym przypadkiem, mam dosyć, nie mam za dobrego peceta, co nie? Ale no, wracając.
seventy, three right, long, thirty, one left, long, tightens,
Fizyka w tej grze jest rewelacyjna, ta gra jest świetna, można powiedzieć. Jak tutaj w tle możecie widzieć, jadę sobie właśnie, yy, to jest bodajże Monte Carlo?
thirty, two right, half long, thirty, two left, tightens, two right short, don't cut, into two left, eighty,
Nie pamiętam dokładnie. Wiem, że w poprzedniej części W R C to była śnieżno-lodowa trasa. No i tutaj, yy, no może nie, nie jest szczyt moich umiejętności, to tak naprawdę jeden z pierwszych runów, tak naprawdę chyba trzeci to był, żeby was nie okłamać.
three right, thirty, slight right, and six right, sixty, slowing, slight right, half long, seventy, two left, don't cut, forty, three right, half long, fifty,
W poprzednich nie chciałem wam pokazać, tutaj w miarę jakoś pojechałem po prostu. Pierwszy raz dojechałem do mety, bo wcześniej to kończyłem na pierwszym, drugim sektorze, żeby wczuć się w samochód. Ogółem samochody prowadzą się tutaj w tej grze bardzo przyjemnie.
slight left, extra long, slowing,
Może można sobie na dużo więcej pozwolić, porównując do gry W R C.
into open hairpin left, and three right, opens, twenty,
Na pewno domyślne ustawienie samochodu jest o wiele przyjemniejsze do prowadzenia niż w grze W R C poprzedniej, w której mm, no ta fizyka była dosyć dziwna, że czasami koło wam się zapadało pod ziemię, bo na przykład zawieszenie było za miękkie czy coś, albo na, na asfalcie auta mega dobrze hamowały, w ogóle na wszystkich warunkach mega dobrze hamowały, za to na przykład przyczepność mechaniczna, jaka tam była, była słabo odzwierciedlona.
three right, eighty, three right, half long, fifty, five right, forty, slight left, half long, don't cut, forty, three right, fifty, four left, forty, two right sharp, and four left, tightens, and one right short, and slight left, sixty,
A w tym filmie mniej więcej też w tle będzie leciał tutaj kawałek, jak jadę po asfalcie i dalej będzie jak jechałem po
square left,
lodow-, lodowo-śnieżnej nawierzchni, słabszym samochodzie, żeby mogli sobie mniej więcej zobaczyć.
eighty, two right, and left, half long, one hundred.
Eee, ta gra bardziej przypomina Dirta Rally niż W R C z fizyki.
Four right short, slowing, ninety, six right, fifty, hairpin left,
Czyli auta są ciężkie, czuć je jak się prowadzi. Dziwna rzecz, jaką tylko za-, zaobserwowałem, to na kierownicy.
and five right short, and slight left, slowing, eighty, five left short, and late, hairpin right,
Myślę, że to jest dosyć re-, realistyczne, jeżeli chodzi o prowadzenie, że w trakcie, kiedy was ślizga, to na kierownicy, ja czułem, jak ona mi kierownica po prostu biła, co nie, jakby podskakiwała, czuć było ten uślizg kół.
sixty, slowing, six left, and two right, thirty, four left, half long, three right short, to six left, into two right short, to square left short, and five right, opens, seventy,
Fajne to jest, e, czy jest potrzebne, no nie wiem. E, na pewno bardziej szczegółowo jest to wszystko odwzorowane. Też mogliście zauważyć tam, e, kilka zakrętów wcześniej tutaj na tym filmiku, że mnie tam lekko zarzuciło.
slowing, slight right, fifty, two left, long,
E, no i dało się to wyratować.
ninety,
E, a w poprzednim W R C jak, e, zarzuciło was, to liczyliście na najlepsze, bo nie mie-, nie mieliście w ogóle szans na obronienie samochodu, cały czas on leciał bokiem, wypadał.
slowing, six left, don't cut, fifty, three right sharp, and six left, tightens, and slight right, one twenty, slowing, six right, and hairpin left,
A tutaj no to dosyć fajnie się prowadzi, czuć, że te auta mają też przyczepność większą na asfalcie.
thirty, slight right, one twenty,
Też, e, dosyć trudny tor wziąłem sobie do porównania, ale chciałem sobie takie jasne mniej więcej,
slowing, six left, thirty, four right short, don't cut, to slight left, thirty, hairpin right,
czego mogę się spodziewać po tej grze. No i co wam mogę powiedzieć?
thirty, four left, forty, slight right, seventy, five left short, to slight right, ninety, six right, half long, tightens three, and slight left, six right short, seventy,
Ta gra ma dosyć spore wymagania. Yy, moja, mój komputer spełnia, myślę, że prawie że zalecane, tylko nie procesorowo. Graficznie może też nie, ale w teorii powinna mi pójść na maksymalnych i byłoby fajnie.
six right short, thirty, three left short, to two right short, forty, five right, to slight left, tightens one, long,
Niestety muszę grać na najniższych, ponieważ właśnie tak jak wcześniej mówiłem, ten F P S jest dosyć dziwny. E, Jak ustawiłem maksymalne detale, to użycie grafiki miałem siedemdziesiąt procent, użycie procesora miałem pięćdziesiąt procent, a miałem czterdzieści F P S-ów.
ninety, late five left, don't cut, and three right, and two left, keep in, and slight right, and five left, don't cut, and four right short, seventy, two right, tightens, into three left, opens, half long, sixty,
I chciałem wam nagrać na najwyższych detalach, niestety komputer mi nie pozwalał, e, to jako takowe nagranie zrobić, więc gram na najniższych, bo jestem trochę też tryhardem. Najniższych. Cienie mam odpalone. Gra nie wygląda zbyt, y, świetnie, jakbym powiedział, szczerze mówiąc, ona wygląda dobrze, ale
late, hairpin left, thirty, four right, long, tightens, and three left, half long, thirty, hairpin right,
to jest potrzebne. Nie, ja bym bardziej się na ich miejscu skupiał właśnie do rajdy, więc, y, na fizyce rajdów.
seventy, three right, tightens, and three left, half long, tightens, and one right, thirty,
Nie ogrywałem jeszcze, przyznam wam się szczerze, kariery oraz, e, tam Championship to się nazywa bodajże, mistrzostw. Tam to jest dosyć, e, no nie ma to jakby porównać do poprzednich części, trochę się różni tą drogą, myślę.
three left sharp, forty, four right short, thirty, hairpin left, thirty, slight left, fifty, three right, half long, and one left, and three right, long, tightens, thirty,
E, bo też można zbudować własny samochód w jednym z trybów, z tego co kojarzę, e, co też będę ogrywać na Twitchu, gdzie, może, gdzie też możecie wpaść.
three left, forty, hairpin right,
E, oczywiście w, w, będą też filmy z tego na kanale.
thirty, Caution, five right short, into three left, tightens two, to five right short, fifty, four left short, slowing, seventy, six left, and one right, and one left, long, into slight right, eighty,
Myślę, że raz do dwóch razy w tygodniu. Jeszcze to ustawię, bo nie wiem, jak tam czasowo to wyjdzie też. E, no, co mogę jeszcze powiedzieć? Ta gra jest przyjemna do grania. Nie tak jak wszystkie poprzednie W R C. Właśnie, domyślne setupy są fajne, samochody są fajne. Jedyna rzecz, którą zauważyłem, która może nie jedyna, no taka bardziej wyróżniająca się, jak wziąłem teraz, możecie zobaczyć, jeżdżę hybrydą.
six left, long, and three right, forty, three right, thirty, one left, sixty,
Tą, e, to jest Hyundai dwadzieścia chyba, albo i trzydzieści, nie pamiętam.
four right, half long, tightens, and two left, and one right short, and one left, to five right short, into six left, one hundred.
E, to jak wciśnie się gaz, jak już się naładuje ten regen pełny od hybrydy, wciśniecie gaz i puścicie, to nowego musicie ładować. W poprzednich grach W R C było zupełnie inaczej, że do momentu wciśnięcia hamulca, tutaj hamulec nie usuwa wam, tylko wciśnięcie, puszczenie gazu wam resetuje.
Slight right, brake, to six left short, fifty, four left, fifty, late three right, half long tightens, and four left, keep in, forty, square right, half long, and five left, half long, thirty,
Bo widzicie, było wciśnięte i zniknęło. Też nie wiem, jak ten dźwięk się zgra trochę z obrazem, ponieważ dogrywam to, żeby
three left, tightens, to four right short, one hundred,
też nie przedłużać za bardzo materiału. No ale co mogę powiedzieć, no ta gra jest najlepsza na razie z gier rajdowych najnowszych przynajmniej.
three right, to one left, half long, tightens, into three right short, to four left, four right, and four left, half long,
Porównując do R B R, R B R jest po prostu trudniejszą grą.
and six right, forty, two right, thirty, three left, half long opens, thirty,
Fizyka tam jest trochę inna. Nie neguję, że tam jest lepsza, tu jest gorsza, czy na odwrót, tu jest lepsza, tam jest gorsza.
slight right, seventy, late, two right, half long tightens, seventy, four left, thirty, short, four left, four right, fifty, slight left, slight right, slowing, eighty, six right, and six left, forty, three left, fifty, four right, very long.
Jest inna po prostu, ale da, w przejściu z jednej gry do drugiej da się jeździć, więc no, to jest tak pokrótko mówiąc moja opinia i uważam, że spoko jest, ta gra jest super. Polecam każdemu, niestety cena jest trochę niefajna jak na grę W R C. I też możecie zobaczyć, to był mój pierwszy run zrobiony z czasem w ogóle. I co ja mu, co ja mam na myśli mówiąc, że ta gra jest fajna, dobra w prowadzeniu i w ogóle, i fizyka.
Tightens two, forty, over finish, slight left, and hairpin left to stop. Okay, that's a seven minute twenty-six point two.
To był dopiero początek. Mój pierwszy przejazd, a już byłem jedenasty w topce. Fakt, że jeszcze dużo osób pewnie nie jeździło, czy nie próbowało tego toru. To był dosyć taki przykład właśnie mniej więcej jazdy, ale też możecie mieć mniej więcej porównanie, na jakim poziomie stoję, że w pierwszej próbie coś takiego ro-, można zrobić. Więc yy, no, tak pokrótku. Tyle wam chciałem powiedzieć na temat asfaltu. Też zaraz urywek śniegu wam dam, żebyście mieli lepsze omówienie.
No, wracając do tego śniegu. Pokażę, pokażę wam tutaj dosyć na żywca, też bawiłem się ustawieniami, w sensie bawiłem. No zerknąłem na nie, można, akurat jak jest lodowa nawierzchnia, czy tam śnieżna, to za bardzo nie można nic zmieniać, ale no to nie jest akurat ważne. Co mogę powiedzieć? Śnieg w tej grze jest fajnie odwzorowany. Yy, to mówiąc, co na myśli mówiąc, że jest fajnie odwzorowany. W Dirtach auta były cięższe w prowadzeniu, były bardziej ślizgające się, dało się jechać, też miały gripa, yy, ale tam auta trochę bardziej prowadziły się łatwiej, bo na przykład w grze W R C poprzednim, czyli W R C Generation, z fizyką było różnie. Mam na myśli, że było różnie. Chodzi mi o to, że jak miałeś dobry setup, to rewelacyjnie się jeździło. Nie było żadnych przeciwwskazań, było idealnie, nie było żadnych wymówek. Jedyna wymówka to był brak umiejętności, ale to jak miałeś dobry setup. Na domyślnych setupach nie dało się jechać. Ja tutaj jedynie co zmieniłem, to brake bias w tej skodziance. Brałem skodziankę, bo też na zajęciach na uczelni usłyszałem, że w opinii takiego bardziej eksperta, że Skoda generalnie jest uznawana za najlepszy samochód do rajdów w Europie, jak i w ogóle do Rally dwa. Nie wiem, czy do Rally jeden, czy do tych hybryd, ale do Rally dwa wiem na pewno. Też tutaj możecie zobaczyć, jak to auto się prowadzi, bo w W R C Generation auta były strasznie przyczepne, one hamowały w moment też, ale były problemy. Tutaj mogliście zauważyć, ścinkę miałem. Nie wiem, z czego to wynika, bo jak już mówiłem, gram na najniższych, użycie procka nawet nie miałem dużego, grafiki tak samo, o znowu. Przy uderzeniach, czy jakichś takich zaspach, czy czasami ścina grę. Ale nie, możliwe, że to jest po prostu mój specyficzny przypadek, że akurat nagrywałem, może dlatego. No i wracając do mojej, do mojej myśli. Śnieg tutaj właśnie myślę, że on jest najlepiej odwzorowany ze wszystkich nowych gier rajdowych, ponieważ Dirt Rally dwa zero ten śnieg był jakiś taki dziwny, co nie, że łatwo się tam jeździło, nawet tylnio napędówkami. Tutaj nie jeździłem jeszcze tylnio napędówkami, przednio napędówkami, ale tam ten śnieg był taki inny. Gdzie na przykład w Gener- W R C Generation nie był... Był jak... O, w R C Generation na przykład asfalt był jak asfalt, nawet jeszcze bardziej, jakby był taki specjalny jak dragowa nawierzchnia. Żwir był jak asfalt taki normalny, a śnieg, lód był jak żwir w prowadzeniu i brakowało tego wyżej. Że tak jakby chyba trzeba było odpalić śnieżną trasę i żeby deszcz padał, żeby był maks. Żeby
Tightens.
było czuć na przykład tutaj, co teraz jadę.
forty, six right, tightens five over crest, one twenty.
Tylko że to auto no, zarzuca mnie czy coś. No tutaj nie pokazałem za dużo umiejętności, bo też na żywca odpaliłem, to była pierwsza moja styczność ze śniegiem.
Caution, left of a big jump, ninety. Slight right, into crest, forty, four right, half long.
No, generalnie zarzuca was tutaj, da się to wyprowadzić. W W R C Generation jak was za bardzo zarzuciło, nie dało się, bo te auta się same obracały.
seventy, slight left.
Hamulec trochę inaczej działa, jest trochę dziwny, ponieważ tutaj trzeba mieć większy brake bias, bo na przykład w W R C Generation w większości aut miałem na przykład brake bias pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu procent, a tutaj w, nich, w obu tych samochodach miałem po siedemdziesiąt procent.
Tightens three, short, thirty, slight right, opens, forty, into crest, eighty. Four left, tightens two, round bales, to right of a crest, forty long.
Yy, I dupą zarzucało na hamowaniu, więc myślę, że to jest fajniej zrobione, że bardziej odwzorowane, że jednak ta masa samochodu jest bardziej, ona się przekłada, co nie, że to, ten setup on może dużo dać, ale bez setupu jakiegokolwiek da się jeździć.
Six right of a crest, extra long, keep in, sixty. Four left, keep in, forty. Five right, very long.
Więc yy, no, ta gra jest jak najbardziej na plus, opłaca się ją kupić, może nie za dwieście złotych, ale jak będzie za sto pięćdziesiąt, polecam wam kupić.
Opens and slight right, thirty. Four left, tightens and bridge, thirty, turn, square right.
dwieście złotych, czy tam dwieście dwadzieścia, czy więcej, to jest trochę za dużo.
forty, five left, over finish into five right to stop.
Ja akurat trochę taniej kupiłem, bo mam E A Accessa kupionego.
Okay, so two minute fifty-five point eight.
No dobra, nie chcę już przedłużać. Ogółem to była taka krótka moja opinia, recenzja, więc jeżeli spodobał Ci się materiał, to zostaw komentarz, wbijaj na Twitcha i oglądaj następne filmy. I trzymaj się cieplutko i cześć.